Mamy przyjemność gościć u nas panią profesor Małgorzatę Kołodziejczak, czyli osobę, która jest jednym z chyba największych prokto, jeśli nie największym proktologiem czy chirurgiem proktologicznym w naszym kraju. Pani profesor prowadzi tutaj u nas w szpitalu tak, takie warsztaty proktologiczne, czyli innymi słowy prowadzimy szkolenie dla lekarzy chirurgów, którzy interesują się, są zainteresowani, operują bądź chcą się nauczyć operacji proktologicznych, mniej typowych, nowszymi metodami, z często przypadków bardzo trudnych, takich, które wymagają wielokrotnego operowania, wielokrotnych zabiegów, powolnego, spokojnego operowania, oczyszczania i przygotowywania ewentualnie do następnych, do następnych etapów, bo są to niestety zabiegi bardzo, bardzo żmudne i wieloetapowe.
To są praktyczne.
To są, tak, to są warsztaty praktyczne, czyli wraz z wykładem na temat chorób proktologicznych, czy okolicy proktologicznej, czy okolicy odbytu, wraz z przykładowymi operacjami. To tak jak tutaj było, już wcześniej wspomniałem, są to zabiegi dosyć trudne, dosyć żmudne, więc pani profesor uczy po prostu po kolei kolejnych etapów takich zabiegów. No, gościmy tutaj dziesięć osób w sumie z okolicznych jednostek, które są zainteresowane takimi zabiegami. No, w naszym szpitalu my wykonujemy takie zabiegi już od jakiegoś czasu. Mamy troszkę więcej doświadczenia, więc skorzystaliśmy z możliwości tego, że gościmy panią profesor i pokazuje, uczy kolegów takich zabiegów.
Mhm. Będzie też można na podstawie wykładu i slajdów poznać bardzo trudne przypadki.
Tak, pani, zresztą te przypadki, które teraz są operowane, to tak jak pani profesor się troszkę żartując śmiała się, że no przygotowaliśmy naprawdę profesorskie przypadki, bo żaden z nich nie jest prosty, wszystkie są dosyć skomplikowane, takie, które wymagają no, trochę więcej wiedzy niż ma przeciętny chirurg, tak? Dlatego między innymi pani profesor pokazuje no, nowsze techniki, tak? Takie, które na co dzień na pewno nie są stosowane, a na pewno nie są opisywane w sposób precyzyjny.
Trudno było zdobyć takiego wykładowcę?
No, na szczęście pani profesor z nami już, to nie jest pierwszy kontakt, który mamy z pani profesor, dzięki doktorowi Warzesze, który tutaj u nas pracuje. Takie wykłady już były wcześniej organizowane, więc to jest jakby kontynuacja takiego cyklu. Mamy nadzieję, że ten cykl będzie, możliwość takiego realizowania takiego cyklu będzie też w przyszłości, że będą, nie będzie to jedyne, jednorazowe spotkanie, tylko będziemy mogli gościć panią profesor częściej i kilka razy w roku robić takie spotkania.
Oczywiście, tak.
Spokojnie, bo może to jest kwestia.
Proktologia jest taką dziedziną troszeczkę na uboczu chirurgii ogólnej i niedocenianą, a to jest bardzo ważny kierunek, bardzo ważny dział. Pacjenci za bardzo się nie mają gdzie leczyć. To są choroby trudne. Większość pacjentów, ale też i lekarzy kojarzy proktologię z hemoroidami. A to jest malutki wycinek tej ogromnej dziedziny.
Mhm.
Są to pacjenci często na przykład z przetokami odbytu, z nawrotowymi ropniami, z niewydolnością zwieraczy, z różnymi innymi chorobami na granicy też chorób onkologicznych. I stworzenie takich ośrodków i szkoleniowych, i tworzenie takich warsztatów, to stwarza nadzieję na to, że ci pacjenci będą leczeni w sposób profesjonalny. I dlaczego Dolny Śląsk? Ja powiem tak, to się zaczęło od przyjaźni mojej z panem doktorem Wacławem Warzechą. Zaczęłam przyjeżdżać przez od sześciu, a nawet prawie siedmiu lat do Kowar, gdzie regularnie prowadziliśmy warsztaty proktologiczne, kształcąc lekarzy z tego regionu w tej dziedzinie, którzy nam pomagają w czasie tych warsztatów do operacji, co jest przydatne i dla pacjentów, i dla tych lekarzy. A tutaj dzięki, ponieważ właśnie zamknęli ten szpital na Bukowcu, a nie chcieliśmy tego zostawiać, bo to była super akcja i naprawdę bardzo, wydaje mi się, że prowadzenie takich warsztatów to są unikat, unikatowe, unikalne właściwie szkolenia i tego oczekują chirurdzy, praktycznych szkoleń. To dzięki temu, że dzięki jakby również przejęciu tego pomysłu przez pana ordynatora tutaj w Kamiennej Górze, który jakby też z entuzjazmem podszedł do tego, do tego pomysłu, postanowiliśmy jakby kontynuować tą myśl w szpitalu w Kamiennej Górze. I no dzisiaj właśnie jesteśmy w połowie tych warsztatów, już żeśmy przeprowadzili pięć operacji. Wydaje mi się, mam nadzieję, że, że pomyślnie, chociaż jak wiadomo te wyniki w operacjach proktologicznych często mogą być oceniane po wielu tygodniach, a nawet miesiącach. To nie jest tak, że od razu widzimy, że coś jest dobrze. No czy to jest, będą dobre warsztaty, czy nie, to się okaże. Będziemy mieli na pewno jakiś feedback od tych uczestników. No my się staramy, żeby to wszystko było profesjonalnie. Mogę powiedzieć, że tu cały zespół z tego szpitala super się stara, bo i zmiany są sprawne i na dwie sale operujemy. I właśnie każdy z uczestników, kolegów, koleżanek i kolegów chirurgów mogą poasystować i zobaczyć te zabiegi. Te zabiegi są różne, one są czasem z kategorii zabiegów podstawowych, ale też czasami dosyć skomplikowane. I w tych warsztatach też uczestniczą nie tylko koledzy młodzi, którzy zaczynają swoją przygodę z proktologią, ale też koledzy lekarze już doświadczeni, którzy umieją te operacje robić, ale chcieliby zobaczyć, jak na przykład ja to robię. Każdy ma trochę inne podejście, ale też powiem, że ja też się uczę na tych warsztatach, dlatego że dyskutujemy na temat tych pacjentów i zawsze po takim spotkaniu Coś tam mam jakiś pomysł, zmieniam swoje podejście często i też się uczę od kolegów chirurgii. Także wydaje mi się, że to jest obopólna korzyść.
Oczywiście.
No i tyle. No.
Z jakimi przypadkami dzisiaj się pani profesor spotkała?
Dzisiaj żeśmy robili na razie różne operacje. Zaczęliśmy od prostej operacji, od hemoroidektomii, ale potem przeszliśmy do skomplikowanych, powikłanych operacji przetok, które są chorobami zwieraczy. I to takich naprawdę dzisiaj trudne operacje robiliśmy. Również pokazałam, że, że nie, nie jest tak, że nikt nie ma problemów, że również i ja czasami się zastanawiam, co z takim chorym zrobię. I, i to nie jest taki samograj, to jest naprawdę trudna dziedzina. Bierzemy pod uwagę y, pacjenta, jego cechy osobowe, czy to jest kobieta, czy mężczyzna, bo ma inne zwieracze, czy miał już jakieś zabiegi, jaki jest jego poziom kontynencji, czyli trzymania gazów i stolca przed operacją. I również no, nasze umiejętności i nasze przygotowanie do tej operacji.
Tych przypadków jest coraz więcej, prawda?
No i bardzo dużo i nowotworów, i również na przykład bardzo długo leczonych szczelin, które potem przechodzą w przetoki.
Nowotworów.
Także mieliśmy dzisiaj kilka operacji takich, które robiliśmy u pacjentów tak zwanych powikłanych. Także to były trudne przypadki. Również w drugiej turze zawsze tak trochę mieszam, kilka podstawowych, kilka trudnych, żeby wszyscy lekarze byli, odnieśli jakąś korzyść. I ci młodzi, a też ci doświadczeni, którzy przyjeżdżają, którzy chcą poszerzyć swoją wiedzę, a także zobaczyć, jak to my robimy, prawda?
Dla państwa jest to nieoceniona wiedza, prawda? Z najwyższej półki, tak to.
No oczy, oczywiście, no pani profesor, mogę w tej chwili powiedzieć, jest numerem jeden w Polsce, jeśli chodzi o specjalistów.
To przesada, to przesada, przesada, absolutnie.
<laughs> Zresztą pani przewodnicząca Polskiego Klubu Koloproktologii i, i w związku z tym no, ja się cieszę, że udaje się tutaj cały czas namówić i kontynuować. Tutaj pani profesor też może muszę poprawić troszeczkę, bo to nie dotyczy tylko Dolnego Śląska, ponieważ no, lekarze, patrząc skąd przyjechali z, z Łodzi, z Zielonej Góry, to już z całej Polski. Za panią profesor też przyjeżdżają pacjenci od y, Polski, nie tylko z Polski. Także takich ośrodków proktologicznych jak tu właśnie myślę, że uda nam się stworzyć, czy już właściwie zaczęliśmy robić. W Polsce jest naprawdę niewiele i pacjentów no, na pewno nie możemy powiedzieć, że zabraknie kiedyś, bo kolejki już się robią. Jak tylko usłyszano, że tu się operuje takie rzeczy, to zapisują się jeszcze na następną sesję, mimo że nie znamy terminu jeszcze, kiedy to się nam uda zrobić. Także to jest, pacjentów to się nigdy nie skończy.
Mhm. Panie ordynatorze, Takie skomplikowane przypadki, macie z nimi na co dzień do czynienia? Czy...
Znaczy może, może na szczęście nie na co dzień, ale niestety takie przypadki się trafiają, prócz osób, które są z no, takimi podstawowymi chorobami proktologicznymi, które no, na szczęście daje się w miarę swobodnie dla tych pacjentów poleczyć. Co jakiś czas trafi się taka bardzo fajna perełka, z którą sami bez pomocy pani profesor pewnie byłoby sobie bardzo trudno poradzić, a tak mamy okazję skorzystać z dużej bazy wiedzy, z dużego doświadczenia, z największą korzyścią w sumie dla pacjenta. I to chyba jest najbardziej dobre dla tych pacjentów. Mam nadzieję, że takie spotkania będą cykliczne. Tak jak kolega powiedział, nie bardzo wiemy, kiedy będzie następna tura, <laughs> ale zrobimy wszystko, żeby następna tura odbyła się w sposób równie, równie dobrze przygotowany, jak mam nadzieję udało się przygotować teraz.
Bardzo dziękuję Państwu.
Dziękujemy bardzo. Nie, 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 nie. Podstawy anatomiczne, trójeczka. No, może być.